W jednej z małych, spokojnych wsi w województwie świętokrzyskim dwunastego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wydarzyło się coś, co na zawsze zmieniło życie pewnej rodziny. Dzień był zwyczajny, jesienny. Pięcioletni chłopiec, którego na potrzeby tej opowieści będziemy nazywać Kacper, bawił się w garażu swojego ojca. Wokół niego, na betonowej posadzce, leżały stare części samochodowe, klucze i śruby. Ojciec, pan Tomasz, pracował przy swoim warsztacie. Nagle chłopiec podniósł z ziemi zardzewiały alternator. Obejrzał go w małych dłoniach, a potem spojrzał na ojca z powagą, jakiej nie oczekuje się od dziecka w jego wieku. W garażu zapadła cisza, przerywana jedynie skapującym z kranu olejem. Wtedy Kacper powiedział: to jest prostsze niż silnik statku. Oni dali mi sekret za jego naprawę. Pan Tomasz zamarł. Uśmiechnął się, myśląc, że to tylko dziecięca fantazja. Zapytał od niechcenia, o jaki statek chodzi i kto to są oni. Ale odpowiedź chłopca nie była ani dziecinna, ani zabawna. Kacper spojrzał mu prosto w oczy i wyszeptał słowa, które stały się początkiem tej niewiarygodnej historii. Słowa, które do dziś budzą dreszcz niepokoju w jego rodzicach. Powiedział cicho: Wielki sekret Jezusa. Ta jedna, niemożliwa do wyjaśnienia fraza zapoczątkowała łańcuch zdarzeń, który podważa wszystko, co myślimy, że wiemy o naszej przeszłości, technologii, a nawet o fundamentach naszej cywilizacji. Zostańcie z nami do samego końca, ponieważ to, co chłopiec ostatecznie wyjawił jako ów sekret, nie jest tym, czego ktokolwiek mógłby się spodziewać. To nie jest opowieść religijna, to coś znacznie głębszego. Aby zrozumieć wagę tych słów, musimy najpierw poznać rodzinę, o której mowa. Dla ochrony ich prywatności będziemy posługiwać się nazwiskiem Kowalski. Wiedli oni zupełnie normalne, spokojne życie, jakie wiodą tysiące rodzin w małych miejscowościach w całej Polsce. Pan Tomasz jest mechanikiem samochodowym z ponad dwudziestoletnim doświadczeniem. To człowiek twardo stąpający po ziemi, dla którego liczą się fakty, schematy i logika działania silnika. Jego żona, pani Anna, pracuje w lokalnej bibliotece. Jest osobą ciepłą, oczytaną, ale również pragmatyczną. Ich syn, Kacper, zawsze był dzieckiem cichym i nieco wycofanym. Nie interesowały go hałaśliwe zabawy z rówieśnikami. Od najmłodszych lat fascynowały go za to mechanizmy. Potrafił godzinami siedzieć i rozbierać na części pierwsze swoje zabawki nie po to, by je zniszczyć, ale by zobaczyć, jak działają. Rodzice cieszyli się, że syn oddziedziczył po ojcu techniczną smykałkę.
Nikt jednak nie był przygotowany na to, co miało nadejść. Pierwsze pęknięcie w ich uporządkowanej rzeczywistości pojawiło się na długo przed rozmową w garażu. Zaczęło się niewinnie, od rysunków Kacpra. Większość dzieci w jego wieku rysuje domki, słońce i postacie z kreskówek. Rysunki Kacpra były inne. Na kartkach papieru zamiast kolorowych bazgrołów zaczęły pojawiać się precyzyjnie narysowane schematy. Były pełne skomplikowanych symboli, linii łączących poszczególne elementy i adnotacji w nieznanym geometrycznym piśmie. Wyglądały jak plany zaawansowanych układów elektronicznych lub fragmenty jakiegoś nieznanego silnika. Pan Tomasz, jako mechanik, przyglądał im się z rosnącym zdumieniem. Rozpoznawał niektóre elementy, coś, co przypominało cewkę, kondensator czy radiator. Ale większość z nich była mu zupełnie obca, jakby pochodziła z innej, znacznie bardziej zaawansowanej technologii. Pytał syna, co to jest, a Kacper odpowiadał ze spokojem, używając nazw, których ojciec nie rozumiał. Mówił o stabilizatorach pola i przewodach grawitacyjnych. Na początku rodzice traktowali to jako przejaw bujnej wyobraźni, ale rysunki stawały się coraz bardziej szczegółowe, coraz bardziej spójne logicznie. To była pierwsza, cicha anomalia, która zakłóciła spokój ich domu. Był to jednak dopiero początek. Wkrótce jednak do tych cichych, niepokojących obrazów dołączyły słowa. Słowa, które dla pana Tomasza i pani Anny stały się źródłem prawdziwego lęku. Pojawił się bowiem pierwszy z trzech niezwykle konkretnych sygnałów, których nie dało się już zignorować. Kacper zaczął używać terminologię techniczną, której pięciolatek nie tylko nie powinien znać, ale której większość dorosłych inżynierów nigdy w życiu nie usłyszy. Pewnego popołudnia, budując skomplikowaną konstrukcję z klocków, powiedział sam do siebie, ale na tyle głośno, że ojciec go usłyszał. Muszę ustabilizować sprzężenie plazmowe, inaczej rezonatory kwarcowe przeciążą emitery pola siłowego. Pan Tomasz stanął jak wryty. Jako mechanik z krwi i kości znał setki terminów technicznych, ale te brzmiały jak dialog z filmu science fiction. Wieczorem, gdy Kacper już spał, wpisał te frazy w wyszukiwarkę internetową. Wyniki, które otrzymał, dotyczyły zaawansowanej fizyce teoretycznej i inżynierii plazmowej. To nie były słowa, które dziecko mogło przypadkowo usłyszeć w bajce czy w programie popularnonaukowym. Co więcej, Kacper użył ich w logicznym, przyczynowo-skutkowym zdaniu. Nie tylko je powtarzał, on zdawał się rozumieć zależności między nimi.
To był pierwszy moment, w którym w sercach rodziców pojawiła się myśl, że to, z czym mają do czynienia, wykracza daleko poza bujną dziecięcą wyobraźnię. Drugi sygnał nadszedł kilka tygodni później, podczas bezchmurnej jesiennej nocy. Rodzina stała na podwórku, patrząc w rozgwieżdżone niebo. Było cicho i spokojnie. Nagle Kacper podniósł rękę i wskazał palcem fragment nieba w pobliżu wielkiego wozu. Stamtąd przylecieli, powiedział z absolutną pewnością. To jest ich dom. Pani Anna, uśmiechając się, zapytała, jak nazywa się ta konstelacja. Chłopiec spojrzał na nią i wymówił nazwę, której nikt nigdy nie słyszał. Nazwę, której nie ma na żadnej, nawet najbardziej szczegółowej mapie gwiezdnej. Pan Tomasz natychmiast wyciągnął telefon i uruchomił aplikację astronomiczną. Skierował ją na wskaziwany przez syna fragment nieba. Aplikacja pokazywała jedynie pustkę, kilka słabych, odległych gwiazd bez żadnej nazwy własnej. Nie było tam żadnej znanej konstelacji, żadnej mgławicy, nic charakterystycznego. A jednak Kacper opisywał ją ze szczegółami, mówiąc o dwóch słońcach i planecie o fioletowych pierścieniach. Rodzice poczuli chłód, który nie miał nic wspólnego z jesienną temperaturą. Trzeci i być może najbardziej osobisty sygnał dotyczył wspomnień. Kacper coraz częściej z tęsknotą opowiadał o swoich starych narzędziach. Nie chodziło o zabawkowe młotki czy śrubokręty. Opisywał przedmioty z niezwykłą precyzją. Szczególnie często wracał do jednego z nich, które nazywał kluczem jonowym. Według jego opisu było to narzędzie o gładkiej, metalicznej rękojeści, które służyło do kalibracji przepływu energii. Ale jeden szczegół powtarzał się w każdej jego opowieści i był on szczególnie niepokojący. Ten klucz, mówił Kacper z nostalgią w głosie, był zawsze zimny w dotyku. Nawet w największy upał zawsze był zimny. Ta sensoryczna pamięć, tak konkretna i tak niemożliwa, była dla rodziców kropką nad i. Te trzy sygnały, zaawansowany język techniczny, wiedza o nieistniejącej konstelacji i szczegółowe wspomnienia o niemożliwych narzędziach były zbyt konkretne, by je zignorować. Rozmowy Kowalskich po tym, jak Kacper zasypiał, stawały się coraz dłuższe i coraz bardziej poważne. Strach mieszał się z bezradnością. Zrozumieli, że sami sobie z tym nie poradzą. Doszli do ściany. Wyobraźnia dziecka ma swoje granice, a to, czego doświadczali, przekraczało je wszystkie.
To właśnie wtedy, w poczuciu desperacji, podjęli decyzję, która miała pchnąć tę historię na zupełnie nowe tory. Postanowili poszukać pomocy u kogoś, kto mógłby spojrzeć na sprawę z naukowym dystansem. Skontaktowali się z doktor Anną Nowak, cenionym psychologiem dziecięcym z Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach. Mieli nadzieję na racjonalne wytłumaczenie. Nie wiedzieli jeszcze, że wizyta u specjalisty przyniesie więcej pytań niż odpowiedzi i doprowadzi ich do odkrycia, które wstrząśnie fundamentami ich świata. Doktor Anna Nowak podchodziła do sprawy z zawodowym sceptycyzmem, który jest niezbędnym narzędziem w jej pracy. W swoim gabinecie w Kielcach widziała setki dzieci z buźną wyobraźnią, dzieci powtarzające zasłyszane w telewizji frazy, dzieci tworzące fantastyczne światy, by poradzić sobie z rzeczywistością. Początkowo zakładała, że przypadek Kacpra należy do jednej z tych kategorii. Podczas pierwszej sesji, w przytulnym pokoju pełnym zabawek, zapytała go o rysunki. Chłopiec, nieśmiały, ale spokojny, zaczął tłumaczyć swoje schematy. Mówił o przepływie energii, o konieczności chłodzenia rdzenia i o tym, jak ważne jest, by pole magnetyczne było symetryczne. Używał słów, które pasowały do kontekstu, ale których pięciolatek nie miał prawa rozumieć. Doktor Nowak notowała wszystko, wciąż szukając racjonalnego wytłumaczenia. Może ojciec, mechanik, używał w domu podobnych sformułowań w uproszczonej formie? Jednak po kilku kolejnych spotkaniach jej pewność siebie zaczęła słabnąć. Słowa Kacpra stawały się coraz bardziej precyzyjne. Nie powtarzał on zapamiętanych fraz, on prowadził z nią techniczną dyskusję. Kiedy zapytała go, co to jest sprzężenie plazmowe, chłopiec bez wahania opisał to jako kontrolowane połączenie dwóch strumieni gorącej, zjonizowanej materii. Doktor Nowak, psycholog, nie miała pojęcia, czy to prawda. Po sesji skonsultowała się z kolegą z Wydziału Fizyki na tej samej uczelni. Pokazała mu swoje notatki, nie zdradzając źródła. Fizyk przeczytał je z rosnącym zdumieniem. Potwierdził, że terminy są autentyczne i co więcej, użyte w zdaniach, które miały sens z punktu widzenia zaawansowanej fizyki. W notatkach doktor Nowak znalazło się ostatecznie ponad dwadzieścia, dwadzieścia zaawansowanych terminów technicznych, których Kacper użył w poprawnym kontekście. W oficjalnym podsumowaniu dla rodziców przyznała z rzadką w świecie nauki pokorą: nie potrafię tego racjonalnie wytłumaczyć w ramach znanej mi psychologii rozwojowej. Zanim rodzice zdążyli w pełni przyswoić tę niepokojącą opinię, w ich domu wydarzyło się coś, co przeniosło całą sprawę z poziomu słów i rysunków na poziom fizycznego dowodu.
Przełom nastąpił kilka tygodni później, w chłodne, listopadowe popołudnie. Pani Anna postanowiła zrobić porządki na strychu, w miejscu, gdzie gromadziły się pamiątki po kilku pokoleniach. W starej drewnianej skrzyni po dziadku, wśród pożółkłych listów i starych narzędzi, Kacper znalazł coś, co natychmiast przykuło jego uwagę. Był to mały, idealnie gładki, ciemny kamień o matowej powierzchni. Gdy chłopiec wziął go do ręki, jego oczy rozszerzyły się ze zdumienia. Przedmiot był niezwykle ciężki jak na swój rozmiar i, co najdziwniejsze, lodowato zimny w dotyku, mimo że na strychu było ciepło. Kacper spojrzał na matkę z wyrazem ulgi i rozpoznania. To kawałek kadłuba, powiedział bez cienia zawahania. Zawsze jest zimny. To zdanie, wypowiedziane z taką pewnością, w połączeniu z wcześniejszym wspomnieniem o zawsze zimnym kluczu jonowym, sprawiło, że rodziców przeszedł dreszcz. To nie była już fantazja. To był wzorzec, powtarzający się, niemożliwy do zignorowania szczegół sensoryczny. Poruszeni determinacją syna i trzymając w rękach ten dziwny, ciężki i zimny obiekt, podjęli kolejną decyzję. Postanowili oddać go do analizy. Fragment trafił do rąk znajomego geologa, również pracującego na Uniwersytecie Jana Kochanowskiego. Chcieli wiedzieć, czym jest ten tajemniczy kamień. Czekali na wyniki z mieszaniną nadziei i strachu. Mieli nadzieję, że geolog powie im, że to zwykły kawałek bazaltu albo rzadki, ale znany minerał. Rzeczywistość okazała się jednak znacznie bardziej skomplikowana. Po kilku dniach zadzwonił telefon. Geolog był wyraźnie podekscytowany, ale i zakłopotany. Potwierdził, że obiekt jest fragmentem meteorytu żelaznego. To samo w sobie było już rzadkością. Ale prawdziwa zagadka kryła się głębiej, w jego składzie. Analiza izotopowa wykazała proporcje pierwiastków, które nie pasowały do żadnego ze znanych typów meteorytów znalezionych kiedykolwiek na terenie Polski, a nawet Europy. Były tam śladowe ilości pierwiastków, których normalnie nie powinno tam być w takich konfiguracjach. Geolog stwierdził, że obiekt jest autentyczny, pochodzi z kosmosu, ale jego sygnatura izotopowa jest unikalna. Ta informacja, choć przekazana w wąskim gronie, wywołała cichy szum w lokalnej społeczności naukowej i postawiła rodzinę Kowalskich w jeszcze trudniejszej sytuacji. Mieli teraz w ręku fizyczny dowód, który potwierdzał, że historia ich syna, jakkolwiek nieprawdopodobna, ma jakiś związek z czymś pozaziemskim. I wtedy, gdy wydawało się, że historia zmierza w oczywistym kierunku opowieści o kontakcie z obcą cywilizacją, nastąpił pierwszy wielki zwrot. Zwrot, który zmienił wszystko. Pewnego wieczoru, gdy pan Tomasz rozmawiał z synem o jego wspomnieniach, Kacper powiedział coś, co całkowicie przekierowało tory ich prywatnego śledztwa.
Ojciec zapytał go, jak to jest być kimś innym, być obcym z innej planety. Chłopiec spojrzał na niego ze zdziwieniem i pokręcił głową. Tato, ja nie byłem obcym, powiedział cicho. W pokoju zapadła cisza. Ja byłem taki jak ty, byłem Polakiem. Pan Tomasz poczuł, jak serce podchodzi mu do gardła. Zapytał drżącym głosem, kim w takim razie był. Kacper odpowiedział ze spokojem, jakby mówił o wczorajszym dniu. W swoim poprzednim życiu był polskim inżynierem i mechanikiem. Nazywał się Stanisław. Żył w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku i pracował w tajnej bazie wojskowej gdzieś na północy Polski. To właśnie tam, pewnej mroźnej zimowej nocy, miał miejsce wypadek. Statek obcych, nie jego, rozbił się w pobliskim lesie. A on, Stanisław, jako jedyny specjalista od nietypowych napędów na miejscu, został wezwany do pomocy. Ta jedna rewelacja zmieniła wszystko. Historia przestała być opowieścią o kosmicznym przybyszu, stała się relacją o ukrytym wydarzeniu z czasów zimnej wojny, które miało miejsce tu, na polskiej ziemi. Ta nowa perspektywa zmusiła nas do porzucenia dotychczasowych teorii i rozpoczęcia zupełnie nowego śledztwa. To już nie była kwestia psychologii dziecięcej czy pozaziemskich gości. To stała się sprawa historyczna, zagadka osadzona w realiach Polski Ludowej w czasach, gdy tajemnice były chronione żelazną kurtyną milczenia. Nasze śledztwo podążyło tym nowym, nieoczekiwanym tropem. Jeśli pięcioletni Kacper rzeczywiście pamiętał życie inżyniera Stanisława, to musiały istnieć jakieś ślady potwierdzające jego historię. Postanowiliśmy je odnaleźć. Pierwszym krokiem było zawężenie obszaru poszukiwań. Północ Polski to zbyt ogólne określenie. Na szczęście Kacper w jednej z rozmów z doktor Nowak podał więcej szczegółów. Mówił o bazie wojskowej ukrytej w gęstym lesie, niedaleko dużego jeziora, gdzie latem odbywały się manewry czołgów. Ten opis pasował idealnie do rejonu poligonu drawskiego, jednego z największych w Europie. Skupiliśmy nasze wysiłki na tym właśnie obszarze w województwie zachodniopomorskim. Naszym celem były archiwa z lat siedemdziesiątych, a konkretnie zima, o której wspominał chłopiec. Rozpoczęliśmy żmudny proces przeszukiwania dokumentów w Archiwum Wojskowym w Oleśnicy oraz w zasobach Instytutu Pamięci Narodowej. Przez tygodnie przeglądaliśmy tysiące stron odtajnionych, ale często mocno zredagowanych raportów, dniewników pokładowych i rozkazów wojskowych. Szukaliśmy jakiejkolwiek anomalii, czegokolwiek, co mogłoby pasować do opisu katastrofy statku kosmicznego. I w końcu, po wielu dniach bezowocnych poszukiwań, natrafiliśmy na ślad. Była to krótka, jednozdaniowa wzmianka w raporcie geologicznym Wojska Polskiego z lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku.
Raport dotyczył monitorowania aktywności sejsmicznej w rejonie północno-zachodniej Polski. Wśród setek rutynowych odczytów jeden wyróżniał się adnotacją: niewyjaśniony, punktowy wstrząs sejsmiczny o dużej energii, nie będący wynikiem eksplozji konwencjonalnej. Data i przybliżona lokalizacja zgadzały się z tym, co sugerowały wspomnienia Kacpra. To był pierwszy twardy dowód. Ale prawdziwy przełom nastąpił, gdy połączyliśmy ten fakt z innym dokumentem znalezionym kilka dni później. Był to rozkaz dowództwa okręgu wojskowego, który nakazywał natychmiastowe zamknięcie dużego obszaru lasu, ponad pięćdziesiąt pięćdziesiąt kilometrów kwadratowych, na okres trzech tygodni. Oficjalnym powodem były niezaplanowane ćwiczenia saperskie. Jednak data wydania rozkazu była niezwykła. Został on wydany zaledwie kilka godzin po zarejestrowaniu owego niewyjaśnionego wstrząsu. Dwa elementy układanki połączyły się w całość. Coś wydarzyło się w tym lesie, coś na tyle ważnego, że wojsko musiało natychmiast odizolować cały teren. Dokumenty dały nam szkielet historii, ale brakowało w niej ludzkiego wymiaru. Postanowiliśmy pojechać na miejsce do małych wiosek otaczających dawny zamknięty obszar. Chcieliśmy porozmawiać z najstarszymi mieszkańcami, z ludźmi, którzy mogli pamiętać tamtą zimę sprzed prawie pięćdziesięciu lat. Nie było to łatwe. Wielu nie chciało rozmawiać. Machali ręką, mówiąc, że to stare dzieje i lepiej do nich nie wracać. Jednak po kilku dniach w małej, ukrytej w lesie osadzie spotkaliśmy człowieka, który zgodził się na rozmowę pod warunkiem zachowania pełnej anonimowości. Był to ponad osiemdziesięcioletni mężczyzna, który całe życie przepracował jako drwal w tamtejszych lasach. Usiadł z nami na ławce przed swoim starym drewnianym domem. Jego dłonie, spracowane i pomarszczone, drżały lekko, gdy wspominał tamte wydarzenia. Opowiedział nam o nocy, którą pamiętał do dziś. Mówił o potężnym huku, który wstrząsnął szybami w oknach i o dziwnym, pulsującym świetle, które rozjaśniło niebo nad lasem. Ludzie mówili, że gwiazda spadła z nieba, powiedział cichym, zachrypniętym głosem. Ale to nie była gwiazda. Gwiazdy nie spadają tak cicho po wielkim huku. Jego wspomnienie było niezwykle żywe. Pamiętał, jak następnego ranka wszędzie pojawiło się wojsko. Żołnierze zablokowali wszystkie leśne drogi, pilnowali lasu dniem i nocą, nie wpuszczając nikogo. Mówili nam, że to manewry, ale myśmy wiedzieli swoje. Nigdy wcześniej ani nigdy później nie widzieliśmy takich manewrów. W nocy z daleka widzieliśmy potężne reflektory skierowane w jedno miejsce, głęboko w lesie.
I słyszeliśmy dziwne, metaliczne dźwięki, jakby ktoś ciął stal. Dowody zaczęły się łączyć, tworząc obraz, który był równie fascynujący, co nieprawdopodobny. Mieliśmy wspomnienia pięcioletniego chłopca z drugiego końca Polski. Mieliśmy fizyczny dowód w postaci unikalnego fragmentu meteorytu. Mieliśmy oficjalne dokumenty wojskowe potwierdzające niewyjaśniony wstrząs i nagłe zamknięcie terenu. I wreszcie mieliśmy naoczną relację świadka, która spajała to wszystko w jedną spójną opowieść. O katastrofie, która została ukryta przed światem na prawie pół wieku. Wszystkie te elementy potwierdzały, że coś niezwykłego wydarzyło się w tamtym lesie. Historia inżyniera Stanisława stawała się coraz bardziej prawdopodobna, ale wciąż pozostawało najważniejsze, fundamentalne pytanie. To, które Kacper zadał na samym początku w garażu swojego ojca. Jaki sekret był tak cenny, tak ważny, że obca, zaawansowana cywilizacja oddałaby go zwykłemu polskiemu mechanikowi w zamian za pomoc? Gdy zbliżamy się do finału, przygotujcie się na drugą, jeszcze większą rewolucję, bo sekret Jezusa, który Stanisław miał otrzymać, nie był tym, czego ktokolwiek mógł się spodziewać. Nie dotyczył historii, religii ani zaginionych tekstów. To, co wyjawił Kacper, było o wiele bardziej fundamentalne i wstrząsające. Dotyczyło samej natury rzeczywistości. Sekret, który obcy przekazali Stanisławowi w zamian za naprawę ich statku, nie był informacją historyczną ani teologiczną. Nie dotyczył zaginionych Ewangelii, ukrytych potomków czy sekretnego życia Jezusa. To, co wyjawił Kacper, było o wiele bardziej fundamentalne. Obcy przekazali mu zrozumienie pewnej uniwersalnej zasady fizycznej. Wyjaśnili, że jednostki takie jak Jezus, Budda czy inni wielcy mistrzowie duchowi w historii ludzkości nie czynili cudów w sensie łamania praw natury. Byłoby to niemożliwe. Oni po prostu rozumieli i potrafili świadomie stosować zasadę, zgodnie z którą świadomość może bezpośrednio wpływać na materię i energię. Tak zwane cuda nie były więc aktami boskiej interwencji, ale przejawami mistrzostwa w posługiwaniu się fundamentalnym prawem wszechświata. Sekret nie dotyczył więc tego, kim był Jezus, ale jak robił to, co robił. To była wiedza o fizyce, a nie o religii. Wiedza tak zaawansowana, że dla cywilizacji na naszym poziomie rozwoju wygląda jak magia. W tym momencie wszystkie elementy tej niezwykłej układanki nagle trafiły na swoje miejsce. Zaawansowana wiedza techniczna Kacpra, która była echem umiejętności inżyniera Stanisława, jego wspomnienia o byciu mechanikiem zdolnym pojąć obcą technologię, tajemniczy fragment metalu, który był fizycznym śladem tamtego wydarzenia i wreszcie natura nagrody za pomoc. To nie była opowieść o wierze, ale o wiedzy.
Obiecaliśmy na początku, że zdradzimy, co dokładnie chłopiec powiedział. Według relacji rodziców zdanie, które Stanisław miał usłyszeć od obcych, było proste, ale zawierało w sobie całą tą potężną koncepcję. Brzmiało ono: wibracja jest myślą, a myśl kształtuje formę. To proste, ale niezwykle głębokie stwierdzenie, które łączy najnowsze hipotezy fizyki kwantowej z najstarszymi tradycjami filozoficznymi ludzkości. Musimy w tym miejscu podkreślić, że naszą rolą nie jest ocenianie prawdziwości tych słów, ani całej tej historii. Naszym zadaniem było rzetelne przedstawienie Państwu jednego z najbardziej niezwykłych przypadków, z jakimi mieliśmy do czynienia. Rodzina Kacpra nie szuka rozgłosu i pragnie jedynie spokoju oraz zrozumienia dla swojego syna. Uszanowaliśmy ich prośbę, chroniąc ich tożsamość i nie ujawniając żadnych danych, które mogły do nich doprowadzić. Ta historia pokazuje, że największe tajemnice mogą kryć się w najmniej oczekiwanych miejscach. Nie w odległych laboratoriach, ale w umyśle małego dziecka. Jeśli interesują Was inne, równie starannie udokumentowane przypadki dzieci pamiętających swoje poprzednie życia, przygotowaliśmy specjalną playlistę na naszym kanale.
Link do niej znajdziecie Państwo w opisie pod tym filmem.